Hej, yy, witam wszystkich. Słuchajcie, w ogóle to będzie bardzo... Nie wiem w sumie jaki to będzie odcinek. Dla mnie może trochę, trochę, trochę smutny, może trochę nie. Co, coś się kończy, coś się zaczyna, słuchajcie, ale... Ostatnio na streamie ktoś do mnie napisał, nie pamiętam dokładnie na którym streamie, napisał do mnie, że pylife się skończyło, że projekt zos-, przestał być wspierany i że w ogóle serwer padł. I kurna, wbijam na serwer i kurna, beka fest, okazuje się, że faktycznie serwer nie żyje. <laughs> Że serwer nie żyje. Ogólnie chcę sprawdzić, czy w ogóle cokolwiek działa. Wbiłem teraz sobie tak, wiecie, pierwszy raz randomowo. Patrzę, kurna, sam jestem, serwer jest opuszczony totalnie, kurde. Wiem, że przechowywalnia działa. Pojedziemy sobie moim autkiem, pewnie, kurde, mechaników nie. Są tu auta? Nie ma aut. Czekajcie, w ogóle tak, podniosę go, kurna. Elo. Elo. Jeżeli ktoś nie wie, to pylife było dokładnie od dwa K trzynaście. Ja tutaj tak swoją przygodę zacząłem, kurde, w dwa K szesnaście. Gdzieś tak. Przed wakacjami dwa K szesnaście. Zacząłem tutaj swoją przygodę. Wiecie, kurna, samochodziki i namówił mnie na to jeszcze, kurczę, Dragonus. Pozdrawiam swoją drogą, jeżeli tutaj jakimś cudem się kiedyś znajdzie. Yy, z Wirlusem takim mnie namówili na to. I żeśmy sobie, kurde, grali, wiecie. No ja tak sceptycznie byłem do tego nastawiony, żeby sobie ten... No ale później, wiecie, rozgryweczki, nie rozgryweczki, kurde. I później, wiecie, zarabianie hajsiku, pieniążków. Ja spędziłem tutaj, kurde, całe wakacje praktycznie dwa K szesnaście na, na zarabianiu, kurna, na robieniu różnych rzeczy tutaj. I wiecie, ostatnio jak się o tym dowiedziałem, kurczę, że właśnie serwer padł, znaczy projekt został zakończony, czy coś, to mi się tak smutno, można... Aha, zamknięty na kłódkę, czyli nawet jak rozwalę samochód, to już go nie naprawię, ale kurna Lipton. Jest giełda, zastanawiam się, czy ktokolwiek, kurde, na giełdzie tutaj cokolwiek wystawił. Bo powiem wam szczerze, masakra jest. I słuchajcie, kurna, bo mogę wam pokazać, przynajmniej jak już serwer nie istnieje, to wam pokażę, może gdzieś znajdę na telefonie jakieś archaiczne zdjęcie czy coś. <laughs> Słuchajcie, w jaki sposób ja tutaj hajs zarobiłem. Nigdy się tym nie chwaliłem. Dużo osób się zastanawiało, jak z taką małą ilością godzin zarobiłem tyle hajsu na tym serwerze. A ja ogólnie, słuchajcie, uuu, a tutaj tego kurna nie było, co to jest? Czekajcie. Stacja paliw. Biznes. A można tu w ogóle wejść? Pokażcie, kurna, da się tutaj wejść. Ej, ja tutaj teraz w ogóle ile rzeczy tu się pozmieniało. Wejdź. Zamknięte, kurde. A w ogóle kiedy ostatni raz co nowego? O, o, premie, to od kurde, od, od lipca już ten serwer kula. W ogóle ile mam hajsu? Mam jakieś pieniądze? To wiem, że kurde poprzednio ci... Ja pierdzielę, dwieście koła. dwieście koła miałem. Ja pierdzielę, nie mam na co teraz tego wydać, kurde, ty. Ale Lipton normalnie, masakra, kurczę. I właśnie wracając do tego, w jaki sposób zarabiałem pieniądze na tym serwerze, to miałem laptopa odpalonego, takiego kurde, na którym miałem wirtualną maszynę postawioną. I na komputerze też miałem wirtualne maszyny i słuchajcie, ja jednocześnie Jednocześnie, kurczę, ten... Yy, miałem osiem albo dziewięć M T A odpalonych, plus jeszcze moje M T A, na którym sobie grałem. I ja dziennie potrafiłem wyciągać na serwerze z pięćdziesiąt sześćdziesiąt koła <laughs> hajsiku. Jak jeszcze, słuchajcie, jak w pewnym momencie były premie na tysiąc dwieście na kutrach, to ja dziennie kurna koło stu ka wyciągałem. Na tego tureczka zarobiłem w niecały kurna miesiąc, a on te, ja za niego dałem, nie pamiętam, sześćset albo siedemset koła. Ja pierwszy, pierwszy raz w życiu widzę tak pustą giełdę, kurde. Masakra, kurde. Co tu się dzieje? Co tu się wydarzyło, kurde, że to jest taka... Aż mi się, słuchajcie, smutno zrobiło, że na giełdzie nie... Czekajcie, pojedziemy może do tego. Do L V pojedziemy zobaczyć. A tutaj, kurde, tego Turka zbieram. Ja planowałem go za jakiś czas właśnie sprzedać. Za jakieś, kurde, bo on pod koniec, pod koniec tego serwera jak wbiłem, to już miałem oferty na poziomie dwóch i pół miliona, jakoś tak za niego, więc w sumie spoko ilość kaski. Bo on, patrzcie, przebieg dwa tysiące, kurna, osiemset. Nigdy nim nie jeździłem, kurde, zawsze go oszczędzałem i kurna co, przyszedł koniec świata. Serwer kurna zalicza zgona J P G, a ja, ja się kurna budzę i sobie kurde jeżdżę. Zastanawiam się tylko, jeżeli ktoś wie, jaki był powód zakończenia serwera. Jeżeli ktoś tutaj jeszcze będzie chciał, to niech mi napisze, jaki jest powód w komentarzu. To przypnę ten komentarz, jaki jest oficjalny powód zamknięcia serwera, bo nie ukrywam, moim zdaniem serwer prosperował nawet spoko, jak jeszcze kurde ostatni odcinek, jak tam odbieram jakieś samochody. Może wiecie, przeniosą się na G T A pięć, coś, kurde. Wiecie, no bo jednak jakby na to nie patrzeć, chyba że już istnieje pylife na G T A pięć, albo są jakieś plany na G T A pięć, chociaż teoretycznie ten serwer na San Andreas tak fajnie prosperował, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak tam wam to możecie napisać, kurczę. Tak fajnie prosperował, że moim zdaniem, kurde, no, mogli mieć i na G T A San Andreas i mogli zrobić na G T A pięć i mogli to ciągnąć, a co, serwer kurna opłacony, przedłużony. Fajnie, że go nie zamknęli do końca, kurczę, że to tak jakoś, jakoś jeszcze działa. Co prawda smutno, że poza... Mo- mogli zostawić wszystko ludziom, niech oni sobie jeszcze, kurde, grają i robią, a nie, że chamsko się pozbyli ludzi, zamykając urzędy i wszystko. Jeden z nielicznych naprawionych, kurde, samochodów na tym serwerze. Mam nadzieję, że go, kurde, nie rozwalę. <laughs> Ale ja pierdzie, wiecie, to jest tak ten... Pokażę wam w ogóle, gdzie cała moja historia na pylife się zaczęła, w jakim miejscu. I w ogóle jak to wszystko się zaczęło. Jejku, ja tyle wspomnień mam, kurczę, z tego pyli. Wiecie, jak mi smutno normalnie jest. Normalnie to jest takie ostatnie pożegnanie, kurde. Bo pewnie za niedługo serwer zniknie. I będzie taki smuteczek straszny, czekajcie. Policji nie ma, to można pod prąd, kurna, jeździć. O ty, ktoś bił na ser jakiś Derkos, kurde, elo. Siema. Pozdro dla wszystkich w ogóle, którzy chcieli, żebym kiedyś ich na odcinku pozdrowił. No już się raczej to nie stanie, bo niestety pylife, kurna, zaliczyło zgon. Ale zastanawiam się, taki duży... Ej, tu auta są, kurde, ej! Łopa, można wystawić, kurna, wystawiam za sześćdziesiąt koła, kurde, ty, wystawiam, może ktoś kupi.
Znaczy, a czekajcie, na tej... Dobra, bo nabyłem sześć tysięcy, a nie sześćdziesiąt. Kurna, elo, sześćdziesiąt tysięcy, ktoś chce kupić, coś tu jest na sprzedaż? Ty, ludzie wystawiają normalnie na sprzedaż samochody, ale niektóre znikają, kurczę. Siema. Monbrim, kurde. Ej, ale niektórzy tu wbijają. W ogóle szkoda mi tych graczy, którzy grali dłużej ode mnie, mieli więcej ode mnie i tak wiecie, tak... No, moim zdaniem chamsko trochę zrobię. A można tutaj wejść? A może tutaj do tego urzędu da się wejść? Elo, kurna, A B S-y. Siema. Zamknięte. Kurna, ale lipa. No to co, wystawię sobie auto i nawet jakbym chciał. O, patrzcie, mam M K jeden, M K dwa, M K trzy, R H jeden, atrapa nitro, felgi, meszeczki, kurde. I D mam coś chyba pięćdziesiąt dwa tysiące. Ale masakra, kurczę. Serwer był siedem lat i co? Tak, tak, no, no wiecie, no może się trochę użalam nad tym, ale no... Ja może dużo nie miałem na tym serwerze, ale na przykład taki kurna Dragonus jak ten, to on miał tam przecież yy, Banshee, które ma I D dziewięć tysięcy, czy tam osiem tysięcy, czy cztery tysiące, jakieś bardzo niskie I D miał w tym Banshee, kurczę, także wiecie, no. Ty, burger do wynajęcia, kurde. O, tutaj się moja historia... Ej, aż go kurna kupię, co nie? I tak... Nie, nie, odblokuj zamek, kurde. Ty, zablokowałbym sobie auto jeszcze. Ja pierdzielę, masakra, abym sobie, kurde, narobił biedy. Dobra, czekajcie, bo to jest banknomat. Jeżeli go... O nie, nie usunęli go. Dobra, ty, czekajcie, wybiorę sobie hajs cały, bo i tak, kurna, wywalone w kulę to już, kurde. E, wypłata dwieście tysięcy. Elo, przedłużamy sobie burgerka. Tutaj się zaczęła cała moja historia. Tutaj Dragonus z Wirlusem mieli swój gang, bazę. Zawsze. Tutaj miałem pełno samochodów, kurde. To może jakieś S S-ki wam pokażę. Samochód, ja w ogóle miałem epizod, że miałem tutaj, kurde, ten e, swój komis i ściągałem sobie, czekajcie, wynajmij lokal na siedem dni, kurna. Ile mogę? Mogę, kurna, na tyle? Mogę na czternaście dni? Maksymalnie na dziesięć dni w przód. Dobra, opłać. Wynosi, potwierdzam. tysiąc pięćset na dziesięć dni? Zostałeś właścicielem biznesu, pora go rozkręcić. <laughs> Beka, kurna, ty. Ale super, ty. To dostałem, kurna, odznaczenie jeszcze. Dobra, biznesik. Później, słuchajcie, jeżeli pamiętacie pierwsze odcinki, które były, kurde, bardzo dawno temu, to żeśmy się tutaj... O, o, tutaj były pierwsze. Później, słuchajcie, był epizod milionerów, kurna, z M T A Pylife. Żeśmy mieli tutaj, kurde, cały apartamentowiec dla siebie. A tutaj pokazałem swoje samochodzie, ale tu widzę, ktoś ma, kurczę. Siedziba, kurna, kawa Jacobs, elo.
Dobra, kurde, jakieś lepsze auto. Ja sprowadzę sobie autka na burgerka, nikt mi ich nie odholuje, przynajmniej to sobie je, kurna, zostawię na kolejne pół roku. I beka fest, totalna, kurczę. Szkoda, że wszystko pozamykali, bo założę się, jakby nie pozamykali tych wszystkich, kurde, urzędzików i w ogóle zawsze w tym miejscu parkowałem samochody. Tutaj albo tutaj normalnie. Ja zaparkuję sobie dzisiaj, o. Tutaj, kurna, pod siedzibą. Elo, wjadę sobie tutaj. Kurna, ty, przypomnijmy sobie stare, dobre czasy. Nieuszkodzone autko. O, pa jak siedzi, kurna. Siedzi fest, normalnie aż kurna koła wychodzą. Dobra, zbugowane, jeszcze pamiętam tutaj tyle rzeczy. Dobra, idziemy, idziemy po kolejne samochodziki, bo tu trzeba, kurna, sprowadzić wszystko sobie przypomnieć. Co tam w ogóle jest? Co to? Co jest tutaj? Widzę jakieś, kurna, ostatki wszystkiego. Co to jest? Nie masz kluczy do tego pojazdu. No beka, kurna, nie wiem co to za jakiś szajsik. Ale nie, fajnie, fajnie wspominam gierkę na tym serwerze. Pamiętam ile razy, kurna, administrację wyzywałem. Ja pierdzielę, tutaj normalnie policję przyjeżdżałem. Ścigałem się z policją. Powiem wam szczerze, wbrew pozorom ten serwer jaki był, taki był. Możecie mieć różne opinie na ten temat, ale... No ale, ale kurde się uśmiałem. Jakieś samoloty, nie samoloty, samochody. O, a czyje to kurde powystawiane? L S pięćdziesiąt pięć tysięcy, L S pięćdziesiąt dwa tysiące. O, tak się śpieszył, że aż ich nie sprzedał. O, patrzcie, pierwszy właściciel, kurde, tam, czy jak to tam się nazywa? trzy tysiące sto siedemdziesiąt cztery, to jest kurna tak rzadki samochód. No już niestety nikt go nie naprawi. A taki ładny, taki amerykański, kurde, był, normalnie piękny, pie-, piękny był. Szkoda, szkoda, szkoda. Szkoda, sobie sprowadzę tylko samochodziki i, i tyle, kurde. Dobra, bulecik, kurde. Nie, bul-, z buleta też byłem taki dumny, kurde. Patrzcie, ma atrapę nitro. Meczek żadnych tam nie montowałem ani nic. Albo nie, chyba ma M K trójkę czy dwójkę. Taki kurna Gern Sportliś. Bardzo fajny. I D sto czterdzieści jeden tysięcy, on kurde z dwa lata ma jak nic. Troszeczkę. Dobra, s-, zaparkujemy sobie tutaj ładnie. Sportowo, chociaż nie tutaj, tutaj tak sobie staniemy. Na górze, o. Wiecie, szef firmy, kurna, postawić jakieś ładne samochodziki. O, regulację zawieszenia ma. Czekajcie, nie, spuść ręczny, zaciągnij. Gaś silnik, spuść ręczny. O, się zbugowało.
Kurna, o, profesjonalnie. Nie, no dobra, tak mi się nie podoba. O, lubię jak tak siedzi. O, tak, tak siedzi, kurna, gently. No jejku, no po, podoba mi się ten bulecik. Normalnie wygląda to nieziemsko, kurde. Fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze tylko z tego co wiem, to mam chyba Sabrę tylko rozwalone, bo Sabrę to takie auto, wiecie, kurna, było do rozbijania się, bo sprzedałem... Znaczy, Jesterem przestałem jeździć. O, weźmiemy Jestera najpierw, bo z Jesterem jest taka historia, że kupiłem to auto. Ja w ogóle miałem taką straszną manię na serwerze zmieniania samochodów, kurde, dosłownie. Miałem samochód dwa dni na serwerze i sprzedawałem, kupowałem nowy, sprzedawałem, kupowałem nowy, wiecie, ja, kurde, czasami niekoniecznie na tym zarabiałem, czasami nawet na tym dużo traciłem, aż w końcu w pewnym momencie, kurczę, stwierdziłem nie. I jak tego Jestera kupiłem, wziąłem go chyba z komisu wtedy, za pięćdziesiąt koła, on to wtedy był, czy czterdzieści, nie, czterdzieści trzy tysiące za niego dałem, czy czterdzieści dwa, to był ten moment, gdzie Jestery jeszcze były w miarę, wiecie, tanimi samochodami. Było gdzieś, no z trzy lata temu, jak nic, kurde, jak, jak nie nawet więcej. Wziąłem sobie tego Jesterka, on ma I D chyba sto siedemnaście tysięcy, czy jakoś tak. E, sto dziewiętnaście tysięcy, kurde. Nawet go tam trochę stuningowałem. On ma M-eczki, M K dwa, M K trzy, Paint Joba miał też zderzak, ale on był wiecznie rozwalony, to był mój taki daily samochód. I powiem wam szczerze, przez te kurna trzy lata jak go mam, zrobiłem nim jedenaście tysięcy pięćset kilometrów. Ja szanuję ludzi, bo tam pewnie na taksach dużo jeździło, ale on też był taksówką, pamiętajcie, to był, to była jedyna taksówka, którą dało się zrobić właśnie na zielony kolor, bo się dawało maksymalnie żółty, a ona była zielona i działał taksometr, więc to była też beka w ogóle związana z tym samochodem. I to był mój taki daily driver, którym robiłem dosłownie wszystko przez trzy lata i nabiłem nim jedenaście tysięcy kilometrów, więc, więc spoko, kurde, strasznie autko. On taki dźwięk miał fajny, kurczę. A tego może postawimy tutaj tak, o, fajnie. Przy tym. O, kurna, to będzie, będzie zaparkowane. O, ty nie w krawężnik, kurna, panie, obrysujesz felgi. Już porysowane, kurna, ja pierdzielę, to mam talent do parkowania. Jak w grach, tak w rzeczywistości, znaczy co? O, dobra, idziemy jeszcze po saberkę. Szkoda, że nie można samochodów naprawić. Dobrze, że mam te naprawione i ja się cieszę, kurczę, że w którymś odcinku pojechałem naprawić te, te, te samochody. Bo masakra by była, jakbym ich, kurde, nie naprawił. W ogóle nie ma nic, taka samowolka. Szkoda, że nie da się, kurczę, ten wziąć właśnie tego jakiegoś admina G M, a coś tam sobie porespił samochodziki, pojeździł. Nie wiem, jak ktoś tutaj wjechał, no kurna, X D. Nie, a czekajcie, yy, pod którymś... O, pod I. Dobra, patrzcie, ile jest wolnych nieruchomości, a wbrew pozorom, kurde, mimo że serwer jest martwy, totalnie martwy, patrzcie, ile nieruchomości jest zajętych. Na czerwono są zajęte nieruchomości, a na zielono są wolne nieruchomości. Ciekaw jestem, czy komis, chyba komis tutaj, chociaż nie, komis widzę, że jest zajęty. Komisów jest tyle wolne, ale pewnie fabryka jest zamknięta, kurde, by się przydaje jeszcze karnąć do fabryki i zobaczyć, czy jest, czy jest fabryka.
Jak jeszcze fabryka by była otwarta, to bym sobie, kurde, jakieś może samochodziki zamówił. Ty, byśmy, kurde, próbowali jakoś tutaj przeżyć na serwerze bez możliwości rozwijania. Pewnie to jest niemożliwe, kurde, na ten moment. Ale to się zobaczy, czekajcie, tak zostało mi Sabrę. To pojedziemy Sabrę, bo chcę, kurde, ono ma... O, właśnie Sabrę ma fajne I D. sto dwadzieścia sześć tysięcy siedemset siedemdziesiąt sześć. Mam je, kurde, też bardzo długi okres czasu. Tylko właśnie nie zdążyłem go naprawić. Ale w sumie to można porozwalać. Jest, jest komenda na przykład repair, repair, napraw. No nie działa, kurde. Także szkoda, bardzo szkoda, bo ogólnie miałem ostatnio wenę, żeby wrócić tutaj na ten serwerek i tak sobie, kurde, pograć. Ale widzę, że to raczej będzie niemożliwe. Dobra, także burgereka tutaj zostawiamy, kurde, bardzo fajny burgerek. Możecie przyjechać, jak ktoś jeszcze, kurde, gra, grał na tym serwerze tutaj, na ten z oglądających mnie widzów. To możecie przyjechać i zaparkować swoje samochody tutaj. Jak wbijcie na pięć sekund i zostawcie samochody. Później nagram odcinek, jak będzie dużo samochodów, że ktoś tutaj przyjechał i zostawił samochody. Będzie, kurna, no śmiesznie. Zobaczymy, ile jest osób, o, oglądających mnie, którzy grali na pylife, kurde. Ile samochodów, czy tutaj zapełnimy to wszystko, ale to zobaczymy. Dobra, mam dziesięć dni, będę przedłużał tego, kurde, burgera, dopóki, dopóki, kurde, będzie serwer istniał. Wydam cały hajs, bo i tak już nie mam na co, ale pojedziemy sobie teraz, kurna, szybciutko do fabryczki. Znaczy, no, może tym autem jeszcze... Przecież co ja będę, kurna, saberką jeździł? Popierdzieliło mnie. Serwer się kończy, ja będę oszczędzał samochody. Witam wszystkich bardzo serdecznie. O, w sumie mogę dać jeszcze, jak ktoś będzie tutaj przychodził, to mogę dać jeszcze... To jeszcze ten napiszę, zapraszam na kanał KKondzio. Zapraszam na kanał. He, chamska reklama na serwerze, który jest martwy. He, <laughs> kurna, elo. Wywalone, lecimy. Dobra, bulecika rozwalamy. Światełka włączymy, kurde, patrzcie, normalnie, masakra. Podobał, podobał mi się bulet za te światła, halogeny na dole, kurde. I w ogóle jak na G T A San Andreas, które tam symbolizowało, nie pamiętam, lata osiemdziesiąte, to wbrew pozorom ten bulet przypomina Forda G T, kurde, z dwa K cztery, pięć roku, to takie, wiecie, w miarę nowe auto i to jego pierdzenie takie. Podoba mi się ten dźwięk. Normalnie, kurde, powiem wam szczerze, dźwięk buleta, kurde, koi nerwy. Siema, jejku, tyle wspomnień. Ja pamiętam, ja tutaj całą mapę na Street View raz robiłem challenge, żeby, żeby przejechać, ale to była, kurde, męka pańska, powiem wam szczerze. Czekajcie, jak dostać się do fabryki najszybciej. Proszę, ale pewnie będzie zamknięte na kłódkę, kurna, żeby utrudnić ludziom życie. Ale lipa, kurna, chłop, co chciał sobie samochody wyprodukować, a mu nie pozwolono. Albym produkował, dopóki bym miał hajs, to bym produkował. W ogóle ja ciekaw jestem, czy Ej, ale będzie beka, jak będą prace działać, kurde. Jedziemy do, czekajcie, jedziemy do San Fierro na lotnisko, kurde, się wpierdzielimy. Zobaczymy, czy będą jakieś prace. Jak będzie praca działać, czy będzie można zarabiać hajs, to będzie kurna beka totalna. Bo jak już wszystko zablokowali, to niech zablokują też pracę, co nie? I, i jedźmy jak cywilizowani, kurde, ludzie. O, pamiętam, ile tutaj ludzi było. Najbardziej mnie denerwowały te kurna ciężarówki, co jeździli, kurde, takie ulane świnie jeździły i się wpierdzielały we wszystkich. Widziały droższe auto, albo że ktoś jedzie nierozwalonym autem, to kurna się specjalnie wpierdzielały w ciebie. A, czekajcie, pojadę najpierw zatankować, bo boję się, że mi się zaraz faktycznie skończy kurna benzina i będzie kurna tragedia. W ogóle stacje działają? A, dobra, działa. Dobra, czyli samochodami można jeździć, dopóki się ma kurna hajs w portfelu. Dobra, zatankuję do pełna, jakby wiecie, kryzys naftowy jakiś nastąpił na serwerze, który już niestety nie żyje. Ty, kurna, da się. Czekajcie, muszę zatankować, co nie? Czekajcie, jak tu się, jak tu się... Jak tu się sterowało tym, kurna? Co on tak jakiś... Czekajcie, to trzeba ponad połowę mieć, kurna, żeby łapało. Dobra. I co, ja mogę sobie po prostu tylko teraz latać. I co, nie działa? Łopanie, kurde, ale, ale do dupy. Dobra, czekajcie, ląduję, nie chcę zginąć. Czyli pracę też nie działam, ale możecie sobie pozwiedzać. Czyli teoretycznie jak mi się skończy hajs, to mi się skończy wszystko. Czyli jakbym nie sprzedał samochodów, to bym był teraz spłukany jak kurna świnka i byłaby masakra. Dobra, kurna, lądujemy gdzieś tutaj. Dobra, wracamy. Zawsze, kurna, zawsze tutaj w taki sam sposób jechałem. Nieraz, kurde, się tutaj na policję nadziałem, jak pod prąd się wpierdzielałem. Ile razy tutaj się ludzie we mnie wpierdzielali na tym skrzyżowaniu, bo wiecie, ja nigdy nie patrzyłem zawsze, kurna, bokiem, elo. Za, zawsze tak było. Zawsze tak było. Chłop trochę nieświadomy, trochę sobie poczeka. Ale jeżeli W L S, W L S, kurna, to działa, to beka. Dobra. Zosta- Ojejku, jeszcze bym się rozwalił na sam koniec, kurde, ale by było tragicznie. Dobra. Yy, dziękuję, kurde, wam za Za odcineczek, kurde, było bardzo fajnie. Kto chce, niech przyjedzie, zostawi tutaj samochód, wbije za parę dni i zobaczę, jak tutaj to wszystko wygląda. A na razie wam dziękuję za ten odcinek. Będzie mi strasznie brakować Pylifka, kurczę. Bo to był bardzo fajny serwerek i ogólnie fajnie było. Wy się trzymajcie, dajcie pomysły na jakieś inne serwery, jeżeli chcecie, w opisie, żebym na jakiś zagrał. Może być nawet z G T A pięć, byłoby nawet lepiej. Także dziękuję wam, że byliście. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. To będzie pierwsza seria na moim kanale, którą w końcu skończę, bo dużo serii zacząłem, a żadnej nie skończyłem, bo z Pylife'a raczej nic już nie będzie. Także dziękuję. Do zobaczenia. Zostawcie łapkę, suba. Hej, cześć, pa, pa.